Wiek informacji był pierwszym historycznym okresem, jaki zapamiętał wędrówkę ludzi ku gwiazdom i kosmicznej przestrzeni. Powszechnie datuje się jego rozpoczęcie na połowę XX wieku, gdy wynaleziono pierwszy elektroniczny komputer. Ciężka i zwalista machina, ledwo zdolna, by przetwarzać jakiekolwiek informacje, była niemniej prekursorem dla bardziej złożonych urządzeń, których przeznaczeniem było pewnego dnia wytyczyć ścieżkę ku gwiazdom. Pobłogosławieni niespotykanym dotąd wzrostem technologicznych odkryć i rozwoju, konstruktorzy komputerów i patroni komputerowego przemysłu wypuszczali na rynki coraz to potężniejsze machiny, aż do późnych lat XXI wieku, kiedy to stopień rozwoju nieco spowolnił. Era informacji odcisnęła swe piętno na ludzkich społecznościach zarówno pozytywnie, jak i negatywnie. Po raz pierwszy w historii ludzkość przestała być zbiorami jednostek, które to zbiory okazyjnie wymieniały się ideami, lecz stała się planetarnym społeczeństwem, gdzie idee i koncepcje, pomysły oraz poglądy błyskawicznie się rozchodziły i ewoluowały. Okres ten był relatywnie spokojny w porównaniu do wielu poprzedzających. Większość wojen rozgrywano na płaszczyźnie ograniczonych starć z małymi siłami ścierającymi się w odległych lokacjach. Te mikrowojny były tragiczne dla tych, którzy skazani byli je przeżyć, co oczywista, ale nie wpłynęły tak druzgocząco na kształt całej planety jak wcześniejsze konflikty. Dziś historycy skłonni są twierdzić, że to wynalezienie broni nuklearnej stanowiło odpowiednią motywację do nieangażowania znacznych armii. Globalna populacja rosła w alarmującym tempie. Choć prymitywne programy kontroli urodzeń, epidemii oraz wojny pomogły zelżyć obciążenie popytu na planetarne zasoby, przynajmniej częściowo. U schyłku tego historycznego okresu Ziemia była domem dla blisko 8,5 miliarda ludzi. Ta demograficzna bomba, posilana rozwojem światowej industrializacji w krajach trzeciego świata, sprowadziła planetę na skraj ekologicznej katastrofy. Gazy cieplarniane ogrzały planetę do stopnia, gdzie czapy lodowe stopniały, a rozregulowanie pór roku i towarzyszących im zmian pogodowo-klimatycznych zniszczyły wiele upraw. Powodzie i głód podniosły śmiertelność na tyle, że dalszy wzrost populacji został zastopowany.
W tej epoce powrócił trend na masową urbanizację, w związku z czym niegdyś prosperujące agrokulturalne regiony zostały porzucone na rzecz zasiedleń zindustrializowanych miast. Miasta zaś rosły do stopnia, gdzie granice między niektórymi przestały istnieć, a masywne megametropolie obrosły praktycznie każdą linię wybrzeża ważniejszych kontynentów. Te betonowe dżungle wychowały nowy model człowieka. Człowieka, którego zrozumienie natury stało się równie nikłe, co jej wspomnienia.